Ale jest z nami twoja siostra Joanna. Joasiu. Joasiu, znasz odpowiedź?
Nie.
Nie. Joasiu, to proszę zapamiętaj. Ten ptaszek to skowronek. Skowronek. Krystian, zapamiętaj. Dziękujemy.
Dziękuję.
Dzięki.
Dziękuję. Się narobiło.
No niestety.
No niestety. Wiesz co teraz?
Wiem, muszę powiedzieć.
No i co z tą maturą?
No akurat nie zdaję z biologii. I bardzo dobrze. <laughs>
No, mów. Och, jest szansa, że zdasz maturę, ale teraz proszę do tej kamery. Słuchamy.
Ja, Ludwika Bożymek, tegoroczna maturzystka, nie jestem mądrzejsza od piątoklasisty.
A ja to potwierdzam. Dziękuję bardzo za udział w programie.